Specjalnie dla M M A Rocks, Mariusz Abramiuk. Jesteśmy świeżo po walce, gratuluję zwycięstwa.
Dzięki bardzo.
Walka przebiegała, no toczyła się, naprawdę była zacięta. Początek walki to przewaga Borysa Mańkowskiego. Ground and pound zasypał cię troszeczkę. Czy był moment zwątpienia?
Znaczy do momentu zwątpienia jako takiego nie było, po prostu starałem się jak najszybciej wyjść do góry, uciec przed, przed jego uderzeniami, znaleźć się u góry i zacząć kontrolować sytuację, bo no, początek nie szedł po mojej myśli zbytnio.
Czy któryś z tych ciosów na początku rundy naprawdę poczułeś, że jest źle, że odłączyło cię, czy od początku do końca kontrolowałeś przebieg walki?
No było kilka takich ciosów, u których mi się troszeczkę, powiedzmy, ściemniło, ale starałem się zachować zimną krew, po prostu na spokojnie wszystko przyjąć. No jak mówię, jak najszybciej znaleźć się u góry, bo to nie była korzystna sytuacja dosyć.
Eee, nie wiem, hymn mnie troszeczkę rozprasza. Eee, jak wiemy, w rankingu od Borysa w M M A Rocks, w rankingu M M A Rocks byłeś niżej. Teraz po tym zwycięstwie na pewno twoja pozycja w M M A się wzmocni. Jakie są twoje plany na przyszłość? Czy jeszcze jakąś walkę przed wakacjami chciałbyś stoczyć?
Znaczy tak naprawdę myślę, że to będzie moja albo ostatnia, albo przedostatnia walka w Polsce. I moim takim głównym planem jest zawalczyć w Stanach, tym bardziej, że jest teraz taka możliwość, nasz trener yy, Gold Teamu Makako jest teraz, znajduje się w Stanach. No i myślę, że tam chciałbym troszkę powalczyć.
W kategorii siedemdziesiąt kilogramów.
Albo siedemdziesiąt kilo, a jeżeli będzie naprawdę jakaś fajna walka za-, zaoferowana mi, to myślę, że mógłbym jeszcze zejść, zejść ciut niżej do sześćdziesięciu pięciu. No jeżeli będzie taka po prostu konieczność.
A na co dzień jaka jest twoja waga?
Na co dzień koło osiemdziesięciu.
Czyli dziesięć kilo w dół zjeżdżasz.
Tak, dziesięć kilo dół. No niestety kto nie zjeżdża, ten nie wygrywa.
Rozumiem. Yy, jak wygląda ogólnie twój trening przed, przed walką M M A?
Znaczy tak naprawdę bardzo dużo sparingów, dużo kondycji, dużo walk, yy, biegam sporo, siła. No tak naprawdę ciężko powiedzieć, ale do każdej walki się troszeczkę inaczej przygotowuję, zależnie od zawodnika, tak? To wszystko ustala mój trener Mariusz Linke.
Z Borysem spodziewałeś się walczyć raczej w stójce, czy od początku miałeś plan zejść do parteru?
Znaczy po krótkiej analizie jego walk wiedziałem, że po prostu będzie wchodził do mnie bardzo agresywnie, będzie starał się obalić. Więc starałem się uderzać dużo prostych. No jak wyszło, każdy widział. No ale czuję się dobrze w parterze, jestem tak naprawdę gla-, e, grapplerem, czuję się lepiej w parterze, więc myślę, że plan został wykonany.
W takim razie, czy zamierzasz pojechać na Puchar Polski brazylijskiej jiu-jitsu do Konina?
E, jeszcze o tym nie myślałem, myślę, że tutaj to już niedługo jest, tak? Dosyć, więc no myślę, że jednak odpuszczę tutaj.
Na dniach, za tydzień.
E, planem na do brazylijskiego jiu-jitsu będzie na pewno Mistrzostwa Europy w Szwajcarii, więc, y, skupię się teraz na tym. Jeszcze w czerwcu za, mam zaplanowane walczyć w judo na zawodach.
Naszym gościem był niezwykle twardy, co potwierdził w dzisiejszej walce Mariusz Abramiuk i życzymy mu udanych startów w przyszłości.